Hej, jesteśmy w drodze do Warszawy. Tym razem jedziemy autem, bo Laura ma obecnie drzemki wyłącznie w wózku albo właśnie w aucie, więc mamy nadzieję, że podróż minie w miarę sprawnie. Jest z nami moja mama, tak więc szanse na powodzenie są nieco wyższe.
Ja chciałem powiedzieć, że to jest niesamowite, jak bardzo zmieniła się Polska w ciągu ostatnich 15 lat pod kątem jakości dróg.
No i po tym krótkim komentarzu mojego małżonka jedziemy dalej. Muszę przyznać, że podróż minęła lepiej niż się spodziewałam. Zero płaczu, zero przystanków. Tym razem zdecydowaliśmy się na wynajem mieszkania. Do tej pory zawsze wybieraliśmy hotele, głównie ze względu na jakieś dodatkowe atrakcje typu basen czy sauna, ale jednak teraz, gdy Laura jest delikatnie mówiąc energiczna, to postanowiliśmy wynająć 80-metrowe mieszkanie i uważam, że to był strzał w dziesiątkę, bo mieliśmy w pełni wyposażoną kuchnię, serio, był nawet termometr spożywczy, dwie łazienki oraz dwie sypialnie, co było dla nas wyjątkowo ważne ze względu na to, że była z nami właśnie moja mama. Cenowo wyszło znacznie taniej niż dwa pokoje w hotelu na dwie noce. Zapłaciliśmy sumarycznie 900 zł za dwie doby, a gdybyśmy kupili w opcji bezzwrotnej, to wyszłoby jeszcze taniej. Następnego dnia poszliśmy na krótki spacer. Wyszło słoneczko, więc przyjemnie było spędzić troszkę czasu w parku. Zobaczyłam pomnik Fryderyka Chopina, co jest związane z głównym powodem naszego przyjazdu do Warszawy. Trafiliśmy nawet na uliczną wystawę z okazji 30-lecia Muzeum Mangghi, a potem udaliśmy się na obiad do Uki Uki.
Dotarliśmy.
Jakimś cudem nie czekaliśmy w kolejce i dostaliśmy najlepsze miejsca, co było bardzo wygodne, mając zbuntowanego dwulatka na pokładzie, w dodatku głodnego po dwugodzinnej drzemce. Kelnerka tak po japońsku dała nam ciepłe ręczniczki do przetarcia dłoni, ale Laura postanowiła je zjeść. Nie martwcie się, finalnie zgodziła się na zastosowanie chusteczek zgodnie z ich przeznaczeniem. Mój małżonek zamówił ramen, który wyglądał fantastycznie. Kosztował 46 zł, co uważam za rozsądną cenę. Ostatnio w Krakowie trafiliśmy na ramen za 64 zł i to znacznie mniejszy i niezbyt smaczny. A takim solidnym ramenem można się najeść i rozgrzać w zimowym sezonie.
Cześć, myślałem, że sobie zrobię fotkę tego, jak to z góry.
Pycha?
Przepycha.
W karcie było menu dla dzieci, a właściwie po prostu jeden zestaw dla dzieci. Za 24 zł i był naprawdę świetny, Laurze bardzo smakowało. Ja z mamą zamówiłyśmy zestawy, czyli udon z bulionem oraz krewetki i warzywa w tempurze. Zestaw kosztował 48 zł, ale kurczę, jakie to było dobre. Sprężysty makaron udon, świeże krewetki w delikatnej panierce, naprawdę bardzo nam smakowało. I jak na kuchnię japońską w Polsce, to myślę, że ceny całkiem przystępne.
Co sobie wrzuciłaś? Co, Laurusiu, chcesz?
To.
To? Chcesz makaron? Krewetka jeszcze jest gorąca, nie? Chcesz spróbować krewetkę? Może już nie jest taka gorąca. Spróbuj. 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 No tak. Pycha? Krewetka. Pycha? Hej, po pysznym obiedzie wróciłam do mieszkania. Mama z Maćkiem i z Laurą poszli jeszcze na spacer, bo jest piękna pogoda. A ja już wróciłam, żeby się ogarnąć na koncert, bo właśnie z tego powodu przyjechaliśmy do Warszawy. Dostałam zaproszenie na koncert właśnie japońskiego pianisty Hidesumi Tanaki, który zagra na fortepianie, a zatańczy do muzyki granej przez niego Yume Okano, baletnica, japońska baletnica. Zarówno Hidesumi, jak i Yume są w naszej książce, właśnie w rozdziale dotyczącym Japończyków mieszkających w Polsce, także gdybyście byli zainteresowani, to zachęcam Was wciąż do zakupu naszej Japonii. Także ja się ogarniam, Maciek powinien zaraz wrócić, moja mama zostanie z Laurusią, ale koncert ma potrwać tylko godzinkę. Co prawda dojazd nam troszkę zajmie, bo z tego co patrzyłam na nawigację, to około 30 minut w jedną stronę, więc no nie będzie nas 2 godzinki, ale myślę, że Laura z mamą dadzą radę.
A tu?
A tu? Podobają ci się? Tak. Buty. Eleganckie. Wow. Proszę. Wow.
Hej, przepraszam Was bardzo, że nie nagrałam Wam drogi powrotnej, ale jak słyszycie, straciłam praktycznie głos, dopadło mnie jakieś przeziębienie. Także chciałam Wam dać znać, że wróciliśmy, że cały wyjazd był bardzo udany i z tego miejsca bardzo dziękuję mojej mamie, bo bez niej byśmy nie dali rady, a wiem, że ogląda wszystkie moje filmiki i filmiki Gabriela. Chciałam również, korzystając z okazji, podziękować Wam wszystkim, moim widzom, za wsparcie. Jestem bardzo dumna z tej takiej społeczności, którą właśnie zgromadziliśmy w sumie na moim kanale, za taką wspierającą, życzliwą i wrażliwą społeczność. Bardzo Wam za to dziękuję. Chciałam również podziękować w imieniu swoim oraz mojego brata wszystkim, którzy kupili naszą Japonię. Bardzo dziękujemy Wam za zaufanie oraz za cierpliwość, bo już połowa nakładu została wykupiona. Chciałam Wam dać znać, że premiera już 10 grudnia, więc został tylko jeden dzień na kupienie tej książki jeszcze w przedsprzedaży, właśnie w wersji z pocztówką oraz naszymi podpisami.
Ręka mi już odpada od podpisywania pocztówek, zwłaszcza że nie chcieliśmy, żeby były to tylko autografy. Chcieliśmy napisać parę słów od siebie, więc no już dziesiątki godzin siedzimy nad tymi kartkami, ale za możliwość podpisania każdej bardzo dziękujemy. Wszystkim, którzy jeszcze się zastanawiają nad książką, zachęcamy do jej zamówienia, bo zainteresowanie przerosło nasze oczekiwania i oczywiście planujemy dodruk w styczniu, ale jeśli ktoś chce zdążyć z książkowym prezentem dla bliskich lub prezentem dla siebie na świąteczne wieczory, to zapraszamy już teraz. Premiera, tak jak wspomniałam, już 10 grudnia i wtedy również pojawi się możliwość zakupu e-booków. I tym akcentem kończę tego vloga, bo jednak przeziębienie daje się jeszcze we znaki. Ściskam i do zobaczenia w następnym filmiku.